Przejdźmy do zadania 10. <clears throat> W pudełku było 20 kul białych i 10 czarnych. Dołożono jeszcze 10 kul białych i 15 czarnych. Oceń, czy prawda, czy fałsz. Przed dołożeniem kul prawdopodobieństwo wylosowania kuli białej było 3 razy większe niż prawdopodobieństwo wylosowania kuli czarnej. Obliczmy sobie zatem prawdopodobieństwo wylosowania kuli białej i czarnej w przypadku bez dołożenia, czyli 20 było 20 kul na 30, czyli 2/3 i w drugim przypadku czarne kule 10 na 30, czyli 1/3. Podzielmy sobie teraz 2/3 na 1/3, równa się 2/3 razy odwrotność, 3 pierwsze. Po skróceniu mamy 2, czyli w tej chwili jest prawdopodobieństwo wylosowania kuli białej dwa razy większe od czarnej. A teraz obliczmy prawdopodobieństwo przy dołożeniu 10 białych i 15 czarnych. Zatem dokładamy 25 do tych 30, czyli już mamy 55 i będziemy mieć 30 kul białych na 55 i w przypadku czarnych 15, 25 na 55. Zatem podzielmy jedno przez drugie, czyli 30 55 przez 25 55. 55 nam się skracają i zostanie 30 25, czyli 1 i 5 25, czyli 1 i 1 piąta. I teraz przeczytajmy jeszcze raz. Przed dołożeniem kul prawdopodobieństwo wylosowania kuli białej było 3 razy większe niż prawdopodobieństwo wylosowania kuli czarnej. Przed dołożeniem było 2 razy większe, a po dołożeniu 1,15 razy większe, czyli w żaden sposób nie może być to prawdą. Zaznaczamy fałsz. Wyczyśćmy sobie ekran. Tyle się udało wyczyścić, resztę później. Po dołożeniu kul prawdopodobieństwo wylosowania kuli czarnej jest większe niż prawdopodobieństwo wylosowania kuli białej. Jak już wcześniej liczyliśmy w tym miejscu, ale Jeszcze raz sobie obliczmy. Po dołożeniu kuli białych było 30, wszystkich kul było 55 i to jest prawdopodobieństwo wylosowania kuli białej. Natomiast po dołożeniu 15 czarnych, kul czarnych jest 25 na 55 wszystkich, czyli zwróćmy uwagę, że 30 jest większe od 25, czyli kuli białych można wylosować z większym prawdopodobieństwem niż czarnych. Zatem po dołożeniu wcale to prawdopodobieństwo nie jest większe od prawdopodobieństwa wylosowania kul białych, czyli też zaznaczamy fałsz. I to jest koniec tego zadania.